Witajcie kochani, dzisiaj mam dla Was Hondę Civic. Po dłuższej przerwie, no niestety nie miałem czasu, teraz wziąłem się za przygotowywanie. Mamy Hondę Civic, nie byle jaką, bo w kolorze czerwonym, 2007 rok, z przebiegiem 245 tysięcy, oczywiście z silnikiem 1.8, z instalacją gazową. I co najciekawsze, samochód jest w cenie silnika 1.4. Ale za chwilkę Wam wszystko opowiem o samochodzie, powiem Wam o jego zaletach. O zaletach to w sumie już zacząłem mówić, natomiast powiem Wam o jego wadach, bo wady jakieś są. No jest to samochód, jakby nie patrzeć, już praktycznie pełnoletni, także musimy się liczyć z pewnymi wadami. Natomiast pokażę Wam z bliska, przejedziemy się samochodem, tak żebyście wszystko zobaczyli, przyjeżdżając do mnie, żebyście wiedzieli, po co przyjeżdżacie i co faktycznie zastaniecie na miejscu. Także cóż, przejmuję władzę nad kamerą i pokazuję Wam, tak jak zawsze, samochód. Także już tutaj podążam. Przejmuję. Tak jest. Już ją mam w rękach. Ok, za chwilkę pokażę Wam dokładnie, jak samochód wygląda. No niestety musiałem się wstrzymać z nagraniem, dlatego że nie było pogody. I dzisiaj wstaję rano, patrzę, fajne słoneczko, także fajnie Wam będę w stanie pokazać samochód. Ok, zobaczcie. Tak samochód się prezentuje. Mówię, samochód ma swoje wady, no i tu nie ma co ukrywać, to jest samochód 18-letni, ale przejrzymy go dookoła. <clears throat> Samochód technicznie jest w bardzo fajnym stanie. Właściciel jeździł, dojeżdżał do pracy trochę kilometrów, nie mógł sobie pozwolić na to, żeby samochód stanął, także tutaj akurat pod względem technicznym samochód był naprawdę dbany. Momencik, bo tutaj mi się coś... O, przekręca, dobra. Był dbany, natomiast od strony estetycznej, wizualnej, o, pan już średnio podchodził do tematu. Ale to Wam pokażę za chwilkę. Zobaczcie tutaj, wszystko jest fajnie. I tak jak wspomniałem, cenę macie naprawdę dobrą tego samochodu. <clears throat> To jest samochód dla osób, które chcą jeździć Hondą Civic silnikiem 1.8, <clears throat> a po prostu nie mają aż takiego budżetu, żeby kupić taki 1.8 faktycznie. No jak nieraz wystawiam. Mówię, on ma kilka mankamentów, które być może, że są do zaakceptowania i wtedy to kryterium cenowe po prostu bierze górę. Zobaczmy w środku. <coughs> Przepraszam. Oj, momencik, bo coś mi się tutaj...
Zwariowało. O. No niestety kij czasami wariuje. Ok. Dobra. Jakiś nieposłuszny się ostatnio zrobił, nie wiem dlaczego. <clears throat> Ok. Dobra, zerknijcie sobie tutaj. Oj. Jeśli chodzi o boczki, standardowo to jest w miarę ok. Tutaj środek też jest w miarę ok. Nie ma jakichś cudów, znaczy cudów, jakichś dużych mankamentów, aczkolwiek no kilka się znajdzie. Nie jest tu idealnie brudno. Kilka plamek jakichś na fotelach czy na dywanach. To już mówię, samochód nie był prany. Gdzieś tam, o, nawet tutaj widać na dole gdzieś tam jakieś plamki, takie rzeczy. No dlatego mówię, że technicznie pan dbał o samochód. Natomiast jeśli chodzi o stronę, momencik, bo mi się znowu ten kij coś przekręca. Pozwólcie, że na chwilkę zapauzuję, nie robię tego, ale muszę po prostu przywrócić kija do posłuszeństwa. Dobra, jestem, zobaczymy, może się uda. Okrzyczałem go, może będzie działał. Ok. Teraz dalej, zobaczcie, tutaj te boczki, to jest w miarę ok, te fotele, no są gdzieś, mówię, ślady jakieś, trzeba by może to przeprać. Ja się w to <clears throat> tutaj aż tak nie zagłębiałem. Tutaj, zobaczcie, boczek fajnie niewygnieciony, te welury są fajnie utrzymane w miarę, natomiast plastiki, no gdzieś tam lekko one są przetarte, no to jest plastik, lakierowany plastik. Musimy się z tym liczyć, że to już w większości tych Hond jest w takim, a nie innym stanie. Natomiast w środku, jeśli chodzi o kierownicę, tutaj nie jest źle, podłokietnik. Zresztą wejdźmy do środka, pokażę Wam. Moment, nie zwariuję kij. Może nie zwariuję. Ok. Oj, zablokowałem kierownicę, ale to nic. Teraz może mi się uda Wam pokazać tutaj więcej. Tak. No i właśnie to jest to. Muszę odblokować kierownicę, czyli dwie ręce. Oj. O, dobra. Tak, odpalimy go. Zobaczcie, kontrolki, wszystko zgaśnie. Tak jest. No, ręczny zaciągłem. Wyświetlacz tutaj też fajnie, wszystko działa, wszystko jest sprawne. O.
Jaka będzie pogoda? Sobota nareszcie przyniesie.
O. Wszystko działa. Tutaj zobaczcie. No i co? O, dobra. Mamy grzane fotele dwustopniowe, mamy roletkę, fajnie, bo są niepołamane te plastiki, co się często zdarza. Przy gałce ręcznego też nie jest połamane, co jest po prostu też standardem <laughs> praktycznie. Mamy kierownicę <clears throat> wielofunkcyjną, tempomat, komputer pokładowy, sterowanie radia. Kierownica jest w fajnym stanie, jest ok. No i cóż, chyba tyle ze środka. Pokażę Wam go pod maską. Dokładnie.
Czasami mi ucieka ten kij, no ale no musicie mi wybaczyć, zobaczcie, no wariuje, wariuje. No, to jest tak, sztuczna inteligencja próbuje z nami walczyć. No niestety, nie wiem, co jest grane. O, już podnoszę maskę. Dobra. O, tu jest brudno, tak jak zawsze. Oj, może mi się uda wykręcić. Dobra. Jest, bo zawsze tutaj pokazuję. Widzicie, wszędzie jest, wszystko jest brudne. Znaczy brudne, ukurzone, nie z oleju, najważniejsze. Zobaczcie, tutaj nic nie było ruszane, dotykane. O. No nie. Nie, no z góry, no przepraszam was, no zobaczcie, co się dzieje. A jak wiecie, ja nie robię cięć w swoich filmach, także... O, przełączył się teraz na gaz. Dobra, samochód się teraz przełączył na gaz, słychać cykło. Ok. Dobra, zerknijmy jeszcze z zewnątrz. Słychać, na gazie pracuje, także już się zagrzał. <clears throat> A był zimny, tak jak widzicie, był zimny. Ok. Także tak samochód wygląda. Jeszcze przejdziemy go sobie tak dookoła. Jak mi oczywiście mój badyl pozwoli. Tak, na razie coś siłą mnie bierze w drugą stronę, ale zobaczcie sobie. Tak wygląda. Samochód na żywo wygląda dokładnie tak samo jak na zdjęciach. Także tutaj <clears throat> nie musicie się obawiać, że coś jest przybarwiane czy jakoś obrabiane. Zdjęcia, wiadomo, sprzedawcy mogą troszeczkę ubarwić. Natomiast jeśli chodzi o filmy, no może profesjonalne jakieś studia potrafią to robić, ale sprzedawcy nie. Dlatego się zdecydowałem na filmy, bo wtedy klient wie, że faktycznie tak samochód wygląda. Nie jest to obrabiane. Dobra, cóż, wsiadamy do środka, przejedziemy się tutaj kawałek. <coughs> Oj, przepraszam. Przejedziemy się kawałek. No zobaczcie, no szaleństwo jest. Dobra, okej. Może mi się uda z tym wariującym kijem. Muszę zapiąć pas. To zobaczcie, od razu kontrolki poznikają. Ok. Tak. I ustawimy się może tak. O, żebyście widzieli. Dobra. No to jedziemy. Tu u mnie jest oczywiście duża góra. Tak, zawsze o tym mówię. Ja wiem, że się niektórzy śmieją, aczkolwiek naprawdę ci, co przyjeżdżają później, to potwierdzają, że no jest tutaj. Oj, no i głupieje, głupieje, głupieje. Dobra. Myślę, że się teraz uda.
O, naprawdę mam tutaj dużą górę, zobaczcie, muszę się rozpędzać. I takie półki są nierówne. <clears throat> Na tym zawieszenie wszystko tutaj wychodzi. O. Tak, tutaj zawracamy klasycznie. No i gdzie? Kijek chyba przewiduje, no to sztuczna inteligencja przewiduje, że będę skręcał w lewo. A teraz bunt i w prawo chcę, dobra, o, zobaczcie. No ja nie wiem, co jest grane. Ok, teraz zjedziemy sobie w dół, niech się ustawi. O, tak. Zobaczcie, żebyście licznik widzieli. O, i jedziemy w dół. Będziecie widzieli, jak tu jest nierówno, jak mną rzuca. O, góra, dół. Zobaczcie. Także jest naprawdę, przyspieszam. O, samochód jeździ, nic się nie zapala, żadne kontrolki. No tu stoją następne Hondy, które w niedługim czasie będą przygotowywane. Powoli się już zbieram, aczkolwiek szykuję dla Was niespodziankę. To Wam powiem może w następnym filmiku. Zmieniamy lokalizację. Będziemy mieli jeszcze lepsze warunki do pokazywania samochodu. Ok, w środku wszystko ok. Zobaczcie, o, odpiąłem już pas. <clears throat> Wszystko zgasło. Znaczy wszystkie kontrolki są zgaszone. Nic się nie zapala. Dobra, to ja w takim razie gaszę i pokażę Wam te kilka szczegółów, co zawsze pokazuję. Jak mi oczywiście kij pozwoli. Na dzień dobry <clears throat> pokażę Wam doły drzwi, bo to Was interesuje. Oczywiście jest tu brudno. To nie jest czyste, ale tu nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby nie było rdzy. Spójrzcie. Nie ma rdzy, nie ma rdzy. Jest naprawdę fajnie. Dla osób, które <clears throat> zawsze zadają pytania odnośnie spalania. Spalanie gazu około 9 litrów gazu. Około. Wiadomo, że można zejść nawet na 8, ale może być też 10, w zależności kto jak jeździ. Z doświadczenia wiem, że to jest około 8, 8,5 litra. Dobra, jeśli chodzi o tarcze i klocki, no ciężko będzie mi tutaj pokazać. Tarcze są w połowie żywotności, klocka jest połowę z przodu. Jeśli chodzi o tył, tarcza oczywiście do rozjeżdżenia, bo stał samochód, też jest w połowie i klocek, no w połowie. Także klocki mamy w połowie. No i co Was najbardziej interesuje zawsze? Podłoga. Moment, ustawimy go. Podłoga. I w tym egzemplarzu podłoga jest naprawdę fajna. Nie ma tutaj problemów z dziurami. Jest naprawdę ok. Tak wygląda tutaj. Nie wiem, czy tu się uda. Naprawdę jest fajnie. Uwierzcie mi, jak na Civica, jak na ten rocznik, jest tutaj, o, skręcaj się. Jest tutaj naprawdę fajnie. Nie wiem, czy widać. Liczę, że tak. Zobaczcie.
I co najważniejsze, belka z tyłu jest też naprawdę w fajnym stanie. No, skręcaj. O, możecie sobie obejrzeć całość. Jest naprawdę fajnie. Także no tak się samochód prezentuje. Zobaczcie, widzicie z tyłu samochody poprzykrywane pokrowcami. Jak do mnie przyjeżdżacie, to po prostu samochód jest pod takim pokrowcem, czyli zawsze jest czysty. Nie ma sytuacji, że przyjeżdżacie, samochód jest ubrudzony, ukurzony, jest ubłocony i tak dalej. Zawsze w takim stanie u mnie dostaniecie samochód. Dobra, miałem pokazać kilka mankamentów. Oczywiście, no, mankament, odpryski, no to dla mnie nie jest mankament, bo to jest samochód, tak jak mówię, pełnoletni. Odprysków trochę jest, jakieś uszczerbki na zderzaku. No ale zderzak, to jest zderzak. To mówię, to są takie, no i znowu wariactwo. Dobra, już. <coughs> To jest zderzak. Przejdziemy sobie tutaj bokiem. Listwy. Te listwy są nawet fajnie spasowane. Nie ma tutaj jakiegoś większego problemu. To sobie zobaczcie. Bo to jest częsty problem, że one odstają. No nie, nie, nie. No widzicie, nie robię cięć. Za to też dużo osób ceni mój kanał. Nie montuję filmów, po prostu tak jak one są. No widzicie. Tak jak one są kręcone, tak są. No trudno. Nieraz to wiem, nie wygląda to profesjonalnie, ale tak jak mówię, ja wolę, żeby każdy widział, że faktycznie nie wcinam gdzieś jakiś wstawek, nie daję i że jest to naturalnie robione. Dobra, tu gdzieś pamiętam, że była jakaś wgniotka. <clears throat> To, tak, tu mamy wgniotkę jakąś. Gdzieś były jakieś zapraweczki. Tu mamy jakieś popękania na plastiku, na lusterku. No i co? Przekręcisz się? Zobaczcie, jaki uparty. O, tutaj mamy gdzieś jakieś lekkie popękania. Z zewnątrz. No nie jest aż tak źle, no kurczę, no gdzieś jakaś no, zapraweczka tutaj. Zderzaki są w fajnym stanie. Tu jakaś zapraweczka gdzieś, o, jest. Tu jakaś zapraweczka jest zrobiona. Tu nie ma korozji na tym samochodzie, to jest najfajniejsze. Oponki są też w miarę fajnym stanie. Letnie. No mówię, zderzak. Zderzak ma parę uszczerbków i myślę, że tyle. Tutaj nigdzie nic więcej nie ma.
Ok. Może przekręcę na razie. <clears throat> Także słuchajcie, samochód jest w naprawdę, jak na te pieniądze, w fajnym stanie. Proponuję, żebyście przyjechali, obejrzeli. Oczywiście zadzwońcie do mnie, ja Wam przez telefon też jeszcze ewentualnie jakieś szczegóły podam. W środku gdzieś, no mówię, w środku wymaga dopieszczenia, doczyszczenia. Pan, który jeździł, nie do końca tak dbał, jakbyśmy chcieli, ale ja Wam to wprost mówię teraz, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Jest jedna rzecz do naprawy, jest nieszczelna klimatyzacja. Nieszczelny jest skraplacz, chłodniczka. Koszt czegoś takiego to jest około 300 zł, plus naprawa, plus nabicie, liczmy 500-600 zł. Ale i tak macie naprawdę bardzo dobrą cenę tego samochodu. Zresztą macie link w komentarzu. Możecie sobie w ogłoszenie wejść, zobaczyć i tam wszystko przeczytać. Jeżeli macie jakieś pytania, dzwońcie 509 919 351. Samochód naprawdę się fajnie prezentuje. Myślę, że osoba, która go kupi, będzie naprawdę zadowolona. Aczkolwiek to się okaże. Dobra, to co? Dzięki. Czekajcie, bo będę w najbliższym czasie wrzucał więcej filmików. Było trochę przerwy, ale teraz już się poprawiam. No i cóż, będę do Was wracał. Jeszcze zerknijmy na samochód. Tak się prezentuje. Ok. Dobra, to w takim razie dzięki i do usłyszenia. Hej!